Witajcie, kochani. Oto kolejna część codzienne rozważania biblijne z książeczki Słowo na dzisiaj autorstwa Boba i Debby Gass. Modlitwa o przebaczenie drugiej osobie. Przebaczajcie sobie nawzajem, podobnie jak wam Bóg przebaczył w Chrystusie. List do Efezjan 4:32. W Biblii czytamy: usuńcie spośród siebie wszelką gorycz i gwałt, gniew, krzyk i oszczerstwo. Nie tolerujcie po swej stronie najmniejszej niegodziwości. Bądźcie jedni dla drugich mili i serdeczni. Przebaczajcie sobie nawzajem, podobnie jak wam Bóg przebaczył w Chrystusie. Wyjścia 31:32. Masz problem z przebaczeniem? Módl się. Panie, dziękuję Ci, że mi przebaczyłeś i zmyłeś moje grzechy. Pokaż mi wszystko, co jeszcze nie zostało wyznane, abym mógł to przynieść do Ciebie, zostać oczyszczonym i uwolnionym. Szczególnie te miejsca w moim sercu, w których komuś nie przebaczyłem. Wiem, jak niepostrzeżenie uraza i gorycz potrafią narastać i utrudniać moje modlitwy. Mam świadomość, że mój brak przebaczenia może uniemożliwić mi doświadczenie Twojego przebaczenia. Zobacz Marek 11:25. Potrzebuję Twojej pomocy, aby wybaczyć, tak jak Ty zawsze przebaczałeś mnie. Wybaczyłeś na krzyżu to, co niewybaczalne. Przyznaję, że o własnych siłach tego nie potrafię. Pomóż mi pamiętać, że nie mogę uzależniać mojego przebaczenia od tego, czy dana osoba na nie zasługuje, czy nie, i że moje serce musi pozostać skupione na upodobnieniu się do Ciebie.
Daj mi łaskę, bym mógł wybaczyć i nie wstrzymywać przebaczenia, choćby druga osoba nie powiedziała, czy nie zrobiła tego, o czym myślę, że powinna. Zabierz z mojego serca wszelką złość, gorycz i urazę. Wylej na mnie swojego ducha i oczyść mnie ze wszystkiego, co nie pochodzi od Ciebie. Spraw, abym żył w przebaczeniu, które mi dałeś, i rozszerzał je na innych. Modlę się w imieniu Jezusa. Amen.